Hejka, tutaj Oliwka z kanału Cookie Mint i w sumie teraz Cookie Mint Game. Na tym kanale będą pojawiać się gry, a na Cookie Mint ich już niestety nie będzie, dlatego że tam były też filmy o innej tematyce i nie chciałam tak wszystkiego razem mieszać. Więc oczywiście też Was zachęcam, żebyście zostali na obydwu kanałach. Na tym kanale będą się pojawiać różne gry, quizy, no i może jakieś inne urozmaicenia. I tutaj właśnie będzie kontynuowana seria z Instagramowiczki i tak co do Simsów. To Bianki niestety nie będzie, bo miałam uszkodzony cały komputer i owszem, to było zgrane na pendrive'a, ale tych save'ów wszystkich było tak dużo, że gdybym to teraz zgrała, to komputer by mi chyba umarł, naprawdę. Mam nadzieję, że ze mną zostaniecie na obydwu kanałach, dajcie subka, no i do zobaczenia w jakimś filmiku. Pa, pa!